Odpali czy nie odpali? Oto jest pytanie. Odpali czy nie odpali, jak myślicie? Ja! Odpalił! Długo nie nagrywałem vloga i pewnie się zapytacie, gdzie to oto Łuki jeździsz? <laughs> A to miasto po długim czasie, mogę wam powiedzieć, i mam nadzieję, że mikrofonik tutaj wszystko nie działa, jak powinien działać. No i jedziemy dzisiaj do miasta, bo jest kilka spraw do załatwienia, typu powiedzmy choinki, bo święta idą i trzeba stroić pomału choinki. I wycieraczka tylna mi się znowu włączyła. Zajebiście, po prostu. Zajebiście. Teraz takie minimalne skupienie możecie u mnie zauważyć, ale naprawdę, to jest chyba pierwszy vlog, który wrzucę na kanał, a tak naprawdę nagrywałem kilka takich vlogów, które mi nie wychodziły i ich po prostu nie wrzuciłem. No, jakby nie było. A jadę po to dzisiaj do miasta, słuchajcie, żeby ogarnąć prezenty dla dwóch osób, trzech powiedzmy nawet, bo już dla rodziców, dla brata i bratowej już mam. I teraz jeszcze trzeba ogarnąć prezencik dla braciszka młodszego, plus trzeba ogarnąć jeszcze fajną taką niespodziankę dla chrzestnej i dla kuzynki. Więc no, będzie ciekawie. Trzy razy objeżdżałem parking dookoła, a w końcu znalazłem miejsce. Kurde! W czasie okresowym świąt naprawdę jest ciężko znaleźć jakieś miejsce parkingowe. Boże, dobrze, że ja nie mieszkam w mieście, tylko na wsi i nie muszę szukać miejsca parkingowego i tak często nie jeżdżę. Masakra. Trzy razy ten sam parking objeżdżałem. O nic, to co? Teraz trzeba iść kupić najpierw dwa, trzy rzeczy. Albo dwa, albo trzy. Najpierw na Media Expert polecę, a potem w poszukiwaniu choinek, tam co rodzice mi mówili, że mam zobaczyć, czy w ogóle jakieś fajne choinki są. Wróciłem do domu, no i to nie jest akurat ten sam dzień, tylko to jest kolejny dzień. No i mogę powiedzieć, że coś tam mam powymyślane i prezenty dla bliskich mam kupione. No dla bliskich, no akurat mi chodzi o rodzinkę, tak? Dla brata, dla bratowej, dla rodziców, no i dla chrzestnej i dla babci. <laughs> I plus jest taki, że nikogo nie ma w domu i mogę spokojnie nie to zrobić. No i... Ale zanim przejdziemy do odcinka, subskrybujcie koniecznie kanał, by być na bieżąco. Wbijajcie na Discorda, wszystkie linki macie w opisie. No i nowy sprzęcik jest. Jaki? Słuchaweczki fajne, ale o tym to będzie filmik, ale Może co tydzień. W swoim czasie. Tyle mogę wam zdradzić. A mimo wszystko właśnie słuchawki mam dostane z Madaka, więc no powiem wam, że słuchawki robią większą robotę niż te słuchaweczki. Ale chwila, to nie jest odcinek, co ja tutaj mam, tylko to jest odcinek z pakowaniem prezentu, więc no przejdźmy do może do pakowania prezentów. Najpierw wam pokażę może to, co ja mam. Fajny zestawik mam. Nie mogę wam pokazać tak naprawdę, co on kryje w sobie, jakie napisy, jakie obrazki, bo to jest plus 18 lat, mogę powiedzieć, dlatego tylko spakuję, albo będziecie po prostu, nie będziecie wiedzieć, co tam jest, bo nie chciałbym, aby mi zablokowali ten filmik, więc no. <laughs> Takie jajca. Otóż dla rodziców mam kupione coś specjalnego. Coś, co naprawdę nigdy się tego nie spodziewałem i to nie był wcale tani ani drogi prezent moim zdaniem. A mianowicie mam kupione coś takiego jak dwa kubki, ręczniki, mama, tata, mama, tata, zapakowane w ładną skrzynkę oraz w środku są jakieś trociny. Tego nie rozpakowywałem, bo to mają otworzyć rodzice przy Wigilii. Przy kolacji, kuźwa, czemu ja się nie mogę wysłowić? Po kolacji wigilijnej. O to mi dokładnie chodziło. Dobra, przejdźmy do pakowania. Nigdy nie pakowałem prezentów. I tutaj muszę się wam przyznać, ale muszę wam powiedzieć jedno. Ja z wami zapakuję oczywiście dwa paczki prezentów, a kolejne dwa paczki prezentów sam zapakuję i wam pokażę, jak to wygląda, ale powiem wam taką jedną ciekawostkę, że jak spakuję wszystkie fajne prezenty, to mam dla was wyzwanie. Napiszcie w komentarzu, co to są właśnie te dwa rzeczy, które będą zapakowane, a wam ich nie pokażę. Bo to są właśnie dla chrzestnej i dla babci, a budżet nie pozwalał, więc no musiałem troszeczkę inaczej na to zaryzykować. Ale okej, do pakowania tego prezentu, tutaj co wam wcześniej mówiłem, że skrzynka, w środku są trociny, dwa ręczniki i dwa kubki. Dla rodziców prezent za 120 zł. Więc to będzie ciekawie. Użyję to tylko na pewno tasiemkę i nożyczki. I pierwszy raz będę pakował dla kogoś prezent. Masakra. Aha. Parakonik od paczki. No nieważne. Tutaj możecie zauważyć kątem oka joystick leży na ziemi, ale to tylko dlatego, że wczoraj jak skończyłem grać, no to szybko położyłem go tak na ziemi, ale tam jest bezpieczny, mogę tak powiedzieć. No i użyję właśnie do pakowania tego prezentu kolorowe kartki papieru. I już mam przygotowane co nieco i wiem, jak to ma wyglądać, dlatego To sobie na dół położę. I ja będę skupił się nad pakowaniem prezentów, a wy możecie oglądać, jak ja to robię. I kminię w przyspieszonym tempie właśnie teraz. Mogę wam powiedzieć tak, że nigdy nie pakowałem prezentów, ale to, co wiem i to, co liczy się, to wiem, że liczy się pamięć i przede wszystkim liczy się jeszcze chęci. Nieważne jak wygląda, jak jest wygląd zewnętrzny, a jak jest wewnętrzny, co jest w środku i czy są chęci i czy się pamięta. A pierwszy raz chyba robię taki prezent dla rodziców, mi się tak wydaje. No, powiem tak. <laughs> Kolory są tak naprawdę barw świątecznych, no mogę tak to uznać. No po prostu barwy świąteczne są, no i źle to nie wygląda. Zaoszczędziłem po prostu na papierze. Dla kolorowy oraz taśma i to wystarczyło. Więc no, moim zdaniem to powinno wystarczyć, bo to jest jedna, słuchajcie, prawda, że nie liczy się tak naprawdę wygląd, co jest z zewnątrz, tylko chęci oraz się pamięta. A co jest w środku? Ja to wiem, wy to wiecie, a nikt inny tego pozostałe nie wie. I na pewno jeszcze ten odcinek wlatuje przed świętami. Tak mi się wydaje. Więc no, teraz przyszedł czas, abym spakował kolejny prezencik, ale On będzie, tak mogę powiedzieć, że on będzie zacenzurowany, bo są tam takie rzeczy i teksty i obrazki plus 18, więc no wybaczcie, ale zacenzuruję wam to. A kolejne dwa prezenty to już musicie odgadnąć w komentarzu, co to może być, więc no mam nadzieję, że mi głowy nie ucięło, bo nagrywam to telefonem. <laughs> Ale okej, spoko. Do dzieła. Nie wiem, czy jest widać, czy nie, ale w razie W to lekka cenzurka będzie, więc no ten prezencik jest akurat, słuchajcie, mały, dlatego szybko pójdzie go zapakować. No i też mam fajne pomysły, jak to zrobić, tylko bym to chciał zrobić to w jak najszybszy sposób, bo jak to teraz to będę uginał, a zresztą zobaczcie sami w przyspieszonym tempie właśnie teraz. Kto też nie lubi, jak te taśmy się tak głupio zwijają, owijają, że końcówki uciekają. To jest kurde naprawdę głupie, ale ja już coś tutaj mam. Teraz jeszcze boki trzeba zrobić i jeszcze raz to w kółko zataśmować i będzie ok. Dziwnie pakuję te prezenty, ja wiem, słuchajcie, ale ja inaczej nie potrafię, <laughs> musicie mi wybaczyć, no. Ja inaczej nie potrafię, ale tak jak właśnie mówiłem kilka minut temu, liczy się, że się chce, a nie jakaś tam dekoracja, nie? Tak przynajmniej mi mówili. <clears throat> No i teraz widzę, że muszę odciąć sobie szybciutko te narożniki i to chyba będzie kites. Bo nie widzę sensu, aby te narożniki tutaj za bardzo się trzymały. Ale sprawdzamy. Jak najbardziej będzie ok. Więc no, będzie kites. Tylko jeszcze tutaj utnę teraz te narożniki i będzie spoko. A kolejne dwa prezenty, słuchajcie, ja sobie je sam tutaj je ogarnę i wam pokażę, jak to wygląda. I chyba nawet wystarczy mi tam papieru, tak mi się wydaje. I będzie ok. Tak jak właśnie powinno być. To będzie o tak, o tak, o tak. I tu bym mógł mieć coś takiego fajnego, kolorowego, typu wstążka czy coś, ale no nie posiadam. A nie zdążę już przed Wigilią jechać do miasta, ale okej. Jeszcze raz, mocniej.
Takie brzydkie gówienka. Ale jest dobrze. Musicie powiedzieć, że jest dobrze. Fajnie to zrobiłem. Fajniutko. W końcu, w końcu udało się. Pomijam tego, że miałem troszeczkę przerwy i tak naprawdę mogę wam powiedzieć tak szczerze, z całego serca, że mogę wam powiedzieć, że oglądałem sobie jeszcze film, ale wybiła godzina... Która to wybiła godzina? Za chwilę będzie 22, więc dlatego mogę wam powiedzieć, słuchajcie, że paczki mogę wam pokazać. Paczki wyglądają tak na stoliku. A co jak? Z innej perspektywy. Paczki wyglądają, moi drodzy, tak, więc no ta jest jedna z największych paczek, która kosztowała 120 zł. Teraz taka malutka paczka, którą musiałem niestety ale zacenzurować, bo to jest 18+, takie teksty i obrazki, więc no możecie się już domyśleć, o co chodzi. Oczywiście wszystkie linki do tych paczek macie w opisie podane, co mam tutaj zakupione i polecam, naprawdę, jeżeli ma być coś pysznego, to polecam. A te dwa paczki też są już zapakowane, tylko że wam tego nie powiem, co to jest zapakowane, tylko musicie teraz napisać w komentarzu. Więc no, tak to mówiąc, słuchajcie, piszcie w komentarzu. <laughs> Więc no, od razu mówię, słuchajcie, 10 zł, 10 zł, 120 i 40. To jest paczka taka duża, tutaj jest małe, małe i tutaj to, co mówiłem przed chwilą. Małe, ale jare. <laughs> Było takie dziwne, taka <laughs> naprawdę, to było takie dziwne, ale no spoko. No i słuchajcie, ja śmigam teraz nagrywać kolejny odcinek i widzimy się tak naprawdę w kolejnym odcinku. Już nie tylko tutaj światło mam zapalone, a nadal ciemno jest. What the Nieważne. Jeżeli chcecie więcej odcinków takiego typu, zostawiacie koniecznie łapę w górę, komentarze i jesteście... Tak. I jeśli jesteście nową osobą na kanale, subskrybujcie koniecznie kanał, by być na bieżąco, aby żaden film was nie ominął, ani stream, bo niedługo przyjdzie taki okres na kanale, że odcinki będą 3-4 razy w tygodniu i przynajmniej po jeden lub po dwa streamy. Bo nie tylko będę miał światłowód, tyle wam powiem. A co dalej planuję? Tego wam nie zdradzę do końca. Ale przyjdzie czas, że wam to powiem. Nie przedłużając, do zobaczenia i cześć!